Budzisz się zmęczony, choć spałeś wystarczająco długo? I to zmęczenie nie mija ani po kawie, ani po wolnym dniu. Co gorsza, im bardziej próbujesz odpocząć, tym gorzej się czujesz. To nie jest normalne zmęczenie. I jeśli myślisz, że wystarczy jeszcze trochę snu, za chwilę zrozumiesz, dlaczego to nie działa. Dziwne jest to, że najgorzej czujesz się wtedy, gdy w końcu masz wolne. Weekend, urlop, dzień bez obowiązków, a zamiast ulgi pojawia się ciężkość, rozdrażnienie, czasem nawet napięcie, którego nie potrafisz nazwać. Zamiast odpocząć, masz wrażenie, że coś w tobie powoli opada. Jakby ktoś wyłączył wewnętrzny silnik, który przez cały tydzień trzymał cię w ruchu. I to jest moment, który wiele osób interpretuje błędnie. Bo wygląda to tak, jakby odpoczynek ci szkodził, jakbyś nie potrafił zwolnić, jakby z tobą było coś nie tak. I właśnie w tym momencie wiele osób zaczyna się bać. Bo jeśli odpoczynek nie pomaga, to co właściwie jest nie tak? Ale w rzeczywistości dzieje się coś zupełnie innego. Przez większość czasu funkcjonujesz w trybie automatycznym. Zadania, obowiązki, bodźce, presja, terminy. Twój umysł jest zajęty, skupiony na działaniu, a ciało działa na rezerwie. Nie masz przestrzeni, żeby naprawdę poczuć, w jakim jesteś stanie. Dopiero gdy ten ciągły strumień bodźców nagle się urywa, organizm przestaje się maskować. Umysł nie dostaje już zadań, które go rozpraszały, więc zaczyna kierować uwagę do środka. I wtedy na powierzchnię wychodzi wszystko to, co było spychane na bok przez dni albo tygodnie. Zmęczenie, którego nie zauważałeś. Napięcie, które było tłem codzienności. Emocje, na które nie było miejsca, bo zawsze było coś ważniejszego do zrobienia. Twój mózg nie odpoczywa wtedy, gdy ty leżysz na kanapie. On odpoczywa wtedy, gdy czuje bezpieczeństwo. A jeśli przez większość czasu żyjesz pod presją kontroli, ocen i terminów, mózg uczy się jednego trybu działania – ciągłej gotowości. Nawet gdy fizycznie nic nie robisz, mentalnie nadal jesteś w pracy. Analizujesz, przewidujesz, wracasz myślami do obowiązków. I właśnie dlatego wolne dni bywają najtrudniejsze, bo cisza sprawia, że umysł zaczyna krzyczeć. I to prowadzi do kolejnego zaskakującego zjawiska. Praca daje strukturę. Paradoksalnie daje też poczucie sensu. Gdy nagle jej brakuje, zostajesz sam ze sobą. A jeśli przez długi czas ignorowałeś swoje potrzeby, ciało i psychika wykorzystują ten moment, by się odezwać. Zmęczenie, które pojawia się w wolne dni, to nie znak słabości. To rachunek wystawiony za tygodnie funkcjonowania na autopilocie. I właśnie dlatego wiele osób czuje się lepiej w pracy niż poza nią. Ale to jeszcze nie wszystko, bo istnieje zmęczenie, którego nie widać na pierwszy rzut oka.
Możesz spać, jeść i nie wykonywać ciężkiej pracy fizycznej, a mimo to być skrajnie wyczerpany. To zmęczenie emocjonalne i poznawcze. Powstaje wtedy, gdy przez długi czas musisz się kontrolować, udawać, dopasowywać do oczekiwań, tłumić reakcje. Twój organizm zużywa ogromne ilości energii, żeby utrzymać maskę normalności. Problem w tym, że nie da się tego robić bez końca. I w pewnym momencie ciało zaczyna wysyłać sygnały ostrzegawcze. Tylko że większość ludzi je ignoruje. Bóle głowy, napięcie w karku, ciężkość w klatce piersiowej, problemy z koncentracją. To nie są przypadkowe objawy. To sposób, w jaki ciało komunikuje, że dłużej nie da rady. Ale zamiast słuchać, sięgamy po kawę, energię z cukru albo kolejne rozpraszacze. Na chwilę działa. Potem jest jeszcze gorzej, bo prawdziwe źródło problemu wciąż pozostaje nietknięte. I właśnie dlatego wiele osób dochodzi do momentu, w którym nawet najmocniejsza kawa przestaje pomagać. Kawa nie dodaje energii, ona jedynie blokuje sygnał zmęczenia. To tak jakby zaklejać kontrolkę ostrzegawczą w samochodzie zamiast zajrzeć pod maskę. Z czasem organizm przyzwyczaja się do stymulacji i potrzebuje coraz więcej, by osiągnąć ten sam efekt. A gdy kofeina przestaje działać, zostajesz sam z prawdziwym stanem swojego układu nerwowego. I wtedy pojawia się pytanie, którego większość ludzi boi się zadać. Co tak naprawdę odbiera ci energię każdego dnia? To nie praca sama w sobie, to brak kontroli, sensu i regeneracji psychicznej. To życie w trybie, w którym zawsze jesteś dostępny, zawsze czujny i zawsze trochę za bardzo odpowiedzialny. To brak momentów, w których naprawdę możesz odpuścić bez poczucia winy. Twój mózg nie został zaprojektowany do ciągłej presji bez resetu. I jeśli nie nauczysz się tego resetu świadomie, organizm zrobi to za ciebie. W najmniej odpowiednim momencie. Ale zanim do tego dojdzie, popełniamy jeden ogromny błąd. Próbujemy być jeszcze bardziej produktywni, jeszcze lepiej zorganizowani, jeszcze bardziej zdyscyplinowani. A problem nie leży w braku efektywności, tylko w braku prawdziwego odpoczynku. Nie tego polegającego na scrollowaniu czy biernym leżeniu, ale odpoczynku, który uspokaja układ nerwowy. Dopóki tego nie zrozumiesz, zmęczenie będzie wracać. I właśnie dlatego ostatni sygnał, o którym zaraz usłyszysz, jest tak ważny. Jest jeszcze jedna rzecz, o której prawie nikt nie mówi, a która ma ogromne znaczenie. Jeśli przez długi czas ignorujesz to zmęczenie, organizm przestaje wysyłać subtelne sygnały, przestaje ostrzegać delikatnie. Zamiast tego zaczyna działać bardziej radykalnie. Najpierw tracisz koncentrację. Potem coraz trudniej jest ci się zmobilizować do rzeczy, które wcześniej były normalne. Coraz częściej odkładasz proste zadania. Coraz częściej masz wrażenie, że wszystko cię przytłacza, nawet drobiazgi. I wtedy wiele osób myśli, że to kwestia charakteru, że są mniej zdyscyplinowani, mniej odporni, mniej zmotywowani.
Ale to nieprawda. To mechanizm obronny. Twój organizm ogranicza dostęp do energii, żeby cię zatrzymać, żebyś nie pchał się dalej w tryb, który go niszczy. Problem polega na tym, że współczesne życie nie daje na to przestrzeni, więc zamiast się zatrzymać, jeszcze bardziej się zmuszasz. I to właśnie wtedy zmęczenie zaczyna wpływać nie tylko na ciało, ale też na sposób myślenia o sobie. Zaczynasz być dla siebie surowszy, mniej wyrozumiały. Coraz częściej czujesz frustrację bez wyraźnego powodu. I to jest moment graniczny, którego większość ludzi nawet nie zauważa. Bo od tego punktu zmęczenie przestaje być tylko stanem fizycznym. Zaczyna zmieniać twoje decyzje. Zaczynasz wybierać to, co łatwe, zamiast tego, co ważne. Zaczynasz unikać rzeczy, które wymagają zaangażowania emocjonalnego. Coraz częściej chcesz po prostu mieć spokój. I nie ma w tym nic złego. To naturalna reakcja organizmu, który od dawna nie miał prawdziwego resetu. Ale jeśli tego nie zrozumiesz, możesz pomyśleć, że to z tobą jest coś nie tak. A to byłby największy błąd. Bo zmęczenie nie oznacza, że jesteś słabszy. Oznacza, że zbyt długo byłeś silny w niewłaściwy sposób. I właśnie dlatego tak ważne jest, żeby nie walczyć z tym stanem siłą, tylko zacząć go rozumieć. Jeśli czujesz, że to zmęczenie nie bierze się znikąd, że nie jest kwestią charakteru ani słabej woli, to masz rację. To sygnał. Twój organizm próbuje powiedzieć ci coś, czego przez długi czas nie miałeś przestrzeni usłyszeć. I im dłużej go ignorujesz, tym głośniejszy się staje. Zmęczenie nie jest wrogiem. Jest informacją. Pytanie tylko, czy potraktujesz je jak problem do zagłuszenia, czy jak coś, co warto w końcu zrozumieć. Jeśli ten film pomógł ci spojrzeć na siebie inaczej, jeśli poczułeś, że ktoś w końcu nazwał to, co od dawna się działo w twojej głowie, to zostań tutaj na dłużej. Subskrybuj Paradoks Umysłu. Bo to, o czym dziś mówiłeś sobie w myślach, w kolejnych filmach zaczniemy rozkładać na czynniki pierwsze i dopiero wtedy naprawdę zacznie się robić ciekawie. Bo jeśli to zmęczenie było dla ciebie znajome, to kolejne filmy mogą sprawić, że zaczniesz patrzeć na swoje życie zupełnie inaczej.